gdzie. Nie trzeba, mamy swoje plany i marzenia, więc czas się nauczyć to doceniać. Bo przecież każdy dobrze widzi, każdy wie jak jest, że niepotrzebne nam działanie, które rodzi stres. My mamy swoje prawa, mamy swe poglądy też i swoje życie, które po swojemu chcemy przejść. Ten system nam buduje nowe domy, ale krat. Twój każdy ruch nagrany na tych taśmach ma swój ślad. Tu nadzoru nie trzeba nam, kajdanek nie trzeba nam, sami potrafimy sobie poukładać świat. Ej, nie trzeba nam waszych obietnic i kłamstw, zmarnowanych szans, pustych słów, przerywamy trans. Nie trzeba, tutaj każdy daje radę sam. Chcemy zmian na legalu, będzie płonąć dobry gram. Nie trzeba nam patroli systemowych hien, nadużycia władzy, sami dobrze wiemy co i gdzie. Nie trzeba, mamy swoje plany i marzenia, więc czas się nauczyć to doceniać. Nie trzeba nam tu obrad i kłótni o przecinek, nie trzeba pustych sporów o to, kto ponosi winę. Jeśli chodzi o pytania, jedno wam nawinę. Jak za tysiąc dwieście miesięcznie wykarmić rodzinę. Nie trzeba nam kampanii, w telewizji spotów, tych gniotów. Społeczeństwo macie za idiotów. Ilu naszych ludzi hajs musi do wylotu. Pozdrowienia.